Dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Wykreuj Swoje Życie. Ja jestem Ola i wraz z Basią prowadzimy ten kanał i na tym kanale uczymy Was, jak manifestować swoje pragnienia. W dzisiejszym filmie e, chciałabym porozmawiać o tym, jak radzić sobie z niechcianymi okolicznościami w trzy D i dosłownie jak nauczyć się je zmieniać, można powiedzieć rozpuszczać. Ale zanim przejdę do tematu, chciałabym Was zaprosić na naszego Facebooka, Instagrama, TikToka, Wykreuj Swoje Życie, wszystko o tej samej nazwie. I również zapraszamy do nowego wyzwania, bardzo, bardzo intensywnego. I to będzie dwudziestojednodniowe wyzwanie pod tytułem Manifestujemy S P Miłość do Świąt. Wszystkie osoby, które manifestują konkretną osobę, miłość, serdecznie zapraszamy. Będzie tam bardzo dużo wiedzy. Będzie link w opisie, także możecie sobie przeczytać, co będzie dokładnie wyzwanie zawierało. Na naszej stronie również możecie zamówić konsultacje, kursy, wyzwania właśnie, wykłady, które już się odbyły. Także serdecznie zapraszamy, jeśli potrzebujecie pomocy dodatkowej w manifestacji. Przechodząc do tematu, jak rozpuścić te niechciane okoliczności w trzy D? To jest dzisiejszy temat. I słuchajcie, bardzo często, zazwyczaj, zwłaszcza na początku naszej drogi z manifestacją, kiedy właśnie poznajemy temat manifestacji i coś nam się podzieje w tej naszej rzeczywistości trzy D, re-, reagujemy na to bardzo emocjonalnie. I kiedy reagujemy na to bardzo, na, bardzo emocjonalnie, oczywiście możemy, możemy dalej manifestować na przykład przez łzy, przez jakieś emocje, tak? Tylko ważne jest to, żeby pilnować tych swoich myśli, tak? Czyli myśli nasze mają być zgodne właśnie z naszymi pragnieniami. Ale słuchajcie, jeśli my czujemy te emocje i naprawdę reagujemy na to trzy D, to może zdarzyć się tak, że jednak ta nasza reakcja, to skupienie, mimo że będziemy pilnować tych myśli, może tak naprawdę nie do końca nam pomóc w tej manifestacji, aczkolwiek oczywiście możemy manifestować w ten sposób. Tylko ja wiem z autopsji, że to jest bardzo wycieńczające. To jest bardzo wycieńczające, kiedy na przykład, y, najczęściej jest taka sytuacja, że właśnie zgłaszacie się do nas manifestacją S P, czyli konkretnej osoby I powiedzmy, manifestujecie, znacie już teorię i ta osoba nagle, powiedzmy, z Wami zrywa, czy dzieje się coś gorszego, powiedzmy, ta osoba, o powiedzmy, to jest najgorzej, najgorzej wtedy, <laughs> dla przykładu, kiedy na przykład dowiadujecie się, że ta Wasza konkretna osoba, którą manifestujecie, nagle spotyka się z kimś innym, czyli ze słynnym czy słynną trzy P, czyli tą trzecią osobą, która nam się gdzieś tam wtrynia do związku. I teraz najczęściej jest tak, że jest po prostu, są nerwy, płacz, emocje, tak? Wątpliwości, dlaczego, co się dzieje, przecież ja afirmuję, manifestuję i tak dalej, brak zrozumienia właśnie, że to, co widzimy, to jest stare, że trzy D nie ma znaczenia, reagujemy, ponieważ tak jesteśmy nauczeni, tak, tak nasz umysł pracuje, że jak dzieje się coś w trzy D, my traktujemy to jako prawdę, no i co? I nasza reakcja jest właśnie taka. I oczywiście, kiedy bierzecie u nas konsultację, czy kiedy po prostu wiecie o tym, co macie robić, tak pilnujecie myśli, możecie dostać swoją manifestację. Ale słuchajcie, to jest normalne, że reagujecie, ale to naprawdę jest, no, wyczerpujące. Wiem z autopsji, że to jest wyczerpujące trzymać, tych, trzymać te myśli na wodzy i manifestować dalej, tak? Ale słuchajcie, teraz jest inna droga. Niereagowanie. Nauczyć się, i to jest nauka, ponieważ to trzeba wytrenować w sobie, żeby nauczyć się być obserwatorem bardziej tego trzy D. Czyli zatrzymać się i spojrzeć na to, co się dzieje z perspektywy obserwatora i zdać sobie sprawę z tego, to ja kreuję, to jest moja kreacja, ja to mogę zmienić spokojnie. Czyli co? Wejść w stan spokoju i nauczyć się to obserwować. Czyli nauczyć się na to nie reagować, czyli po prostu uspokoić się, uspokoić system nerwowy, nauczyć się reagować w ten sposób. I słuchajcie, z tego, co ja zauważyłam u siebie i u wielu osób, które popracowały nad tym u siebie, bardzo często okoliczności szybko się, w cudzysłowie, rozpuszczają, zmieniają, jeśli nie będziecie reagować. Czyli zrozumienie, to ja jestem kreatorem, podziało się coś w trzy D, nie będę reagować, wiem, że to stworzyłam, spokojnie mogę to zmienić. I teraz słuchajcie, czym się różni to podejście?
Jeśli jesteś, no to jest najczęściej właśnie u osób na początku tej drogi, albo jak wyjątkowo coś się takiego niesprzyjającego wydarzy w trzy D, że my chcemy zmieniać trzy D. A manifestacja nie polega na tym. Manifestacja polega na tym, że my mamy zmienić siebie. I to, słuchajcie, chodzi o to zrozumienie. Ja zmieniam siebie, a trzy D jest tylko moim odbiciem. Więc my nie walczymy z trzy D. Dlatego czujecie te emocje, dlatego po prostu manifestujemy przez łzy, bo my chcemy zmienić trzy D. A to nie o to chodzi. Macie wrócić do siebie i zmieniać siebie. Nie zmieni się trzy D, jeśli nie zmienicie siebie, czyli swoich przekonań, swoich myśli, tak? Swojego stanu świadomości. I teraz musicie zrozumieć, że trzy D jest tylko odbiciem, tak? Starym odbiciem waszych myśli. Jeśli coś się podziało, wy macie pamiętać o tym. Okej, dobra, ja sobie to wymanifestowałam, ja jestem kreatorką, ja teraz muszę zmienić w sobie, w sobie coś, żeby to się zmieniło i nie reagować. Czyli nie ładujemy emocjonalnie tych okoliczności, które się podziały, tylko wracamy do świadomości, wiem, że jestem kreatorem, wchodzę w stan spokoju, obserwuję sobie i wiem, że nie mam zmieniać trzy D. Ja nie mam walczyć z trzy D. Ja nie mam nawet afirmować po to, żeby zmienić trzy D. Ja mam afirmować po to, żeby zmienić siebie, wejść w tę tą moją wyobraźnię i nadal skupiać się na efekcie końcowym. I to są dwa różne podejścia. A najczęstszym właśnie podejściem jest to, że coś się podzieje w trzy D i wy afirmujecie, afirmujecie po to, żeby zmienić okoliczności. A to nie o to chodzi. Te okoliczności naprawdę nie mają znaczenia. Ja wiem, że to nie jest łatwe, to trzeba się nauczyć nowego podejścia, dlatego ja mówię, że to jest trening. Trening tego, żeby patrzeć na trzy D z pozycji obserwatora i spokoju, czyli nauczyć się tego niereagowania na te okoliczności. I słuchajcie, bardzo często było tak, że na przykład kiedy ja osobiście nie zareagowałam na coś, tylko powiedziałam, ok, dobra, Aleksandro, uspokój się, ty jesteś kreatorką, wszystko jest dobrze. I dalej skupiłam się na swoim pragnieniu, w swojej wyobraźni. Bardzo szybko te okoliczności się dostosowały. Po prostu, tak jak nazwałam na początku, rozpuściły. Bardzo często. I czasami bardzo, bardzo szybko. Bardzo szybko. Także nauczcie się tego, kiedy będziecie w takiej sytuacji, włączcie sobie ten film i pamiętajcie o tym. Ja nie reaguję, nie będę reagować. Nie będę reagować, nie będę dyskutować, nie będę się kłócić, nie ma sensu nawet. Oczywiście nie mówię o sytuacjach, kiedy ktoś was, kiedy ktoś wam robi krzywdę, to wiadomo, że trzeba fizycznie zareagować, tak? Czy uciekać, <laughs> czy cokolwiek. To nie o to chodzi.
Ale nauczcie się nie reagować, tak? Czyli na przykład ktoś z Wami zrywa, a Wy siedzicie, afirmujecie, on mnie kocha, on wraca do mnie i tak dalej. Okej, ale z pozycji obserwatora. Ja jestem w tym szczęśliwym związku z tą osobą, wchodzę w stan spokoju, wchodzę w stan niereagowania. Zobaczycie, jak wszystko się zmieni. Także trenujcie, kochani. Bardzo Wam polecamy właśnie wejście w taki tryb, bo to jest takie uwalniające. Wchodzicie w spokój, w zrozumienie, ja jestem kreatorem i tak to się zmieni samo. Ja nic nie muszę robić, bo ja jestem kreatorem i te okoliczności wtedy bardzo szybko się zmieniają. Także trenujcie, testujcie i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie.